The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close
Zobaczcie, gdzie jestem. Moja szkoła, z której jestem bardzo dumna. Idę dzisiaj tutaj na mistrzostwa makijażu. Patrzcie, jakie śliczne dekoracje w naszej szkole. To jeszcze jest z mistrzostw, kiedy ja brałam udział, czyli dawno temu. Robiliśmy właśnie takie sanie jako dekorację sali. Jeden z tematów dzisiejszych mistrzostw to gwiazdy Hollywood. <laughs> Zobaczcie ten napis. Ale się będzie działo. I oczywiście czerwony dywan. Zobaczcie, jak pięknie.
tonight, I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year. Drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas.
Okej, wróciłam. Wróciłam z mistrzostw makijażu i charakteryzacji, które są organizowane w mojej starej szkole, czyli której jestem absolwentką. I musiałam już się przebrać w dresy, bo potrzebuję trochę wygody, cały czas jednak w czymś eleganckim od samego rana. Nie zdążyłam nawet otworzyć kalendarzy adwentowych, ale zaraz to nadrobimy i otworzymy sobie wspólnie. Krótko podsumowując, chociaż pewnie nie krótko, podsumowując same mistrzostwa, jestem przeszczęśliwa, że znowu mogłam wrócić do mojej szkoły. Jeżeli oglądaliście ubiegłoroczne vlogmasy, to wiecie dlaczego. Ja jestem absolwentką tej szkoły. Kiedyś brałam sama udział w takich mistrzostwach i stojąc na scenie, wtedy wygrałam zresztą te mistrzostwa, co było dla mnie już takim pierwszym osiągniętym celem w moim takim makijażowym życiu.
I stałam na tej scenie, oglądałam jury i słyszałam, jak szkoła wychwala swoje absolwentki, które dużo osiągnęły właśnie i zasiadały w jury. I stwierdziłam, że kurczę, chciałabym, żeby kiedyś moja szkoła była ze mnie taka dumna. I wydaje mi się, że chyba jest, skoro już od tylu lat zasiadam w jury. Strasznie to jest miłe. Dostałam podziękowanie, zobaczcie. Dostałam podziękowanie, dyplom i dostałam taką śliczną świeczuszkę, która mi będzie pasować do sypialni. To jest taki lampionik. O, w środku jest podgrzewacz i są reniferki i Mikołaj. Bardzo fajne. Pójdzie do sypialni na parapet chyba, bo będzie ładnie rzucać światło. Wracając do samych mistrzostw. Minimalna ilość materiału, która jest nagrana, Wam jakoś to pokażę. Nie chcę, wiecie, bez zgody uczestników i tak dalej pokazywać dokładnie wszystko to, co tam było. Jeszcze wchodzą oczywiście w grę, wiecie, odgłosy i prawa autorskie do muzyki, więc wszystko to musi być dobrze tutaj ugrane, żeby to wrzucić we vloga. Teraz mam większą po prostu świadomość wszystkiego, co się dzieje. Nie chciałabym po prostu też nikogo urazić w żaden sposób. Ale jeżeli dziewczyny mnie oglądacie, które brałyście udział w mistrzostwach, bo wiem, że mnie oglądacie, bo podchodziłyście do mnie, bardzo, bardzo jestem z Was dumna. I chciałabym, abyście o tym wiedzieli, że jestem niesamowicie z Was dumna i że życzę Wam wszystkiego dobrego i dużo więcej jeszcze osiągnięć i aby te pierwsze mistrzostwa dały Wam bardzo duży kopniak na przyszłość do robienia podobnych rzeczy, do rozwijania się i nie rezygnowania ze swojej pasji, więc życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że po prostu powaliłyście mnie na kolana niektórymi charakteryzacjami czy makijażami, a pierwsze miejsca, dziewczyny, jestem całym sercem z Wami, bo zrobiłyście niesamowitą robotę. Tematy tych mistrzostw, pierwszy temat to był makijaż w stylu współczesnego Hollywood. Rewelacja. Drugi temat to była charakteryzacja komiks. Totalne pole do popisu. I w tej pierwszej kategorii dziewczyna, która wygrała, żałuję, że nie pokazałam wam tego, nie byłam w stanie już wam tego pokazać, bo dziewczyna się później przebrała, wiecie, śpieszyła się do rodziny pochwalić się najnormalniej w świecie, już była też zmęczona, ale idealnie dobrała kolor, po prostu wszystko do modelki, makijaż był piękny, proste oko, ładnie rozświetlone, bardzo nietypowy kolor z czystą, precyzyjną kreską i do tego bardzo mocne usta, też w nietypowym kolorze, świetne połączenie, w ogóle nie takie klasyczne, ale wyglądało to jak milion dolarów. Wow. A charakteryzacja to już był praktycznie body painting. Tyle pracy, super, naprawdę wysoki poziom, już się plączę. Naprawdę dumna. Jestem maksymalnie dumna z uczestników, z mojej szkoły, za to, że organizują takie wydarzenia i że dają siłę tym dziewczynom do dalszej pracy. Super.
A i jeszcze jaki dzisiaj plan dnia? Ogólnie to chciałam już w miarę zakończyć tego vlogmasa. Oczywiście musimy otworzyć kalendarze, to jest podstawa. Ale nie za dobrze się dzisiaj czuję, naprawdę mam bardzo duży spadek formy i ogólnie jakieś bóle. Bo wiecie, jak to jest. Ja lubię, bardzo lubię, kocham robić to, co robię. Natomiast serce chce, dusza chce, ale organizm ma czasem już po prostu dość. I ja dzisiaj muszę się spakować. Jutro lecimy, co już wiecie. Lecimy bardzo, bardzo wcześnie rano, a ja nie mam jeszcze nic, nie mam nawet pieniędzy wymienionych, nie jestem spakowana, nawet nie wiem, co zabrać, nawet nie wiem, w jakich butach <laughs> nawet jechać, no kompletnie nic nie mam przygotowanego i dzisiaj teraz mam te trochę czasu, żeby to ogarnąć, a jeszcze chciałabym zmontować filmik, żeby był na piątek, czyli na jutro. Dzisiaj mamy czwartek, dobrze mówię, tak, jutro jest piątek. Chciałabym, aby puścić filmik z tym DIY albo skrzydła, albo ten pióropusz, ale muszę jeszcze nagrać do tego podkład głosowy, zmontować i opisać, wrzucić to na kanał. Chciałabym. Ogólnie mam materiał właśnie nakręcony już, ten pióropusz, skrzydła i makijaż świąteczny, ten, który widzieliście na pierwszym vlogmasie, na samej zapowiedzi, ja w nim byłam, o który prosiliście, ale wiecie, zmontowanie zajmuje sporo czasu, a dzisiaj muszę zrobić to, muszę się spakować i muszę jeszcze zmontować tego vloga, żeby było na jutro, a jest godzina... O, już jest grubo po 15, nie, 15:13, nie ma tak źle teoretycznie, ale chciałabym pójść wcześniej spać, skoro mamy wstać o 4. Nie wiem, czy w ogóle ma sens pójść spać. Ale takie plany na dzisiaj. Jestem bardzo, bardzo, bardzo zmęczona. I tak myślę i myślę, czy dam radę dzisiaj ogarnąć ten filmik na jutro. Nie wiem, czy mi wybaczycie, bo obiecałam, że będzie. Teoretycznie codziennie są filmiki, więc nie jest tak, że o was zapominam, ale nie dam rady. No miałam w planach jeszcze nakręcić przed świętami ten przegląd czerwonych pomadek. Nie wiem, czy mi się to uda, bo jeszcze wypadły mi wyjazdy do Warszawy zaraz po moim powrocie tak naprawdę z Londynu. I chciałam jeszcze nakręcić jakiś świąteczny makijaż, makijaż paletką Glambox. Dużo rzeczy bym chciała, ale po prostu czasu na to brakuje. Doba jest za krótka zdecydowanie, oburzająca, nie wiem, o co się chodzi w ogóle, o co chodzi. Dobra, kochani, nie przedłużając już, zabieramy się za kalendarze, a potem zmywam makijaż, nakładam maskę i ogarniam wszystko wokół i pakuję się. Taki plan na dzisiaj.
Tak mi się przykro teraz zrobiło, bo doszło do mnie, że jak jutro wyjeżdżam, no to przez kilka dni nie będę otwierać kalendarzy, no bo przecież ich nie zabiorę. Ale później sobie to nadrobimy i po powrocie otworzę je wszystkie. I co to będzie, jak będę musiała wszystkie czekoladki na raz zjeść? Ha, ha, ha. Będzie śmiesznie. Znaczy, ja tam nie narzekam. Co się dzieje, Stefania? Ona coś strasznie mi tutaj kręci. Co my dzisiaj mamy? Co dzisiaj jest za dzień? 8. 8. Otwieramy najpierw Nyxa, mamy cień. Żadna niespodzianka, bo codziennie jest albo pomadka, albo cień. W dobrej kolejności i znowu nie potrafię wyciągnąć. Mamy cień Transylwania. O, jaki ładny. Ładny. O! Kurczę, nie mam jak swatcha zrobić, ale zobaczcie, jak się mieni. Podoba mi się, podoba mi się. Może nawet zabiorę go ze sobą do Londynu. Co prawda to nie Londyn, ale ładny, taki rozświetlający, no i nic nie waży praktycznie. Więc do samolotu. Dobra, nie przedłużając, zabieramy się za Douglasa. Douglas, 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 to tu jest 8. Aż mam ochotę otworzyć już na jutrzejszy dzień, skoro mnie nie będzie, ale nie zrobię tego. Wolę poczekać. Słyszycie to? Stefania właśnie do kuwetki sobie poszła, więc robi mi tu zakłócenia. Home Spa. Co to jest? Jakieś mleczko. A tu krem do rąk pisze przecież. No przecież. Też fajna pojemność. Ciekawa jestem, jak pachnie. Postaram się opisać. Zaklejone. Wiecie co, nie będę otwierać, bo mam już otwarte kremy. Więc nie chciałabym otwierać kolejnego, a ten się na pewno przyda. No i została mi czekoladka. Czekoladka, moja pocieszycielka. Ósemka. A co to? Orzeszek chyba. Połówka orzeszka. <laughs> Fajne. Okej. To zabieram się za jedzenie czekoladki i do zobaczenia później. Nie wiem, czy coś się jeszcze wydarzy, czy to będzie tylko pożegnanie, ale do zobaczenia. Zabieram się do pakowania i nie wiem, czy widzieliście na Instagramie, kiedyś wrzuciłam zdjęcie tej mojej odpicowanej walizki. Zrobiłam ją sobie sama. To jest zwykła walizka, naprawdę można ją wszędzie kupić, nie jest jakaś firmowa, jest jedna z najtańszych. To jest bagaż podręczny, nie jest też zbyt duża, ale chciałam ją jakoś spersonalizować i poprosiłam męża, żeby mi wydrukował na takiej folii do samochodów właśnie grafiki, które znalazłam gdzieś w internecie. Jest tutaj moje logo, jest pomadka MAC, są napisy I look better online, I love haters i tak dalej, feeling myself.
O, jest nawet Stefka, żeby była z nami zawsze, I love makeup. Taki wiecie, taka ja. <laughs> I żeby było troszkę zabawniej, oczywiście YouTube na pierwszym miejscu. I ta walizka zaraz będzie wypełniona na bagaż podręczny. To zabieram ze sobą i chciałam Was prosić mocno o wybaczenie, bo no nie dam rady dzisiaj zmontować tego filmiku na jutro, na piątek, czyli jak oglądacie tego vloga, to na dzisiaj, bo bardzo się starałam, ale naprawdę jestem zmęczona, jest godzina 18, po 18, a chciałabym się spakować, pójść wcześniej spać, wiecie, wypocząć, cieszyć się tym wyjazdem, po prostu poświęcić się temu pakowaniu i w ogóle muszę no po prostu odpocząć <laughs> najnormalniej w świecie. Każdy chyba tego czasem potrzebuje, więc te filmiki na pewno będą. Na pewno będą, bo one są już nagrane, tylko czekają na zmontowanie, więc myślę, że po moim przyjeździe te filmiki się pojawią. A póki co wypatrujcie nowych vlogmasów, bo będę robić wszystko, żeby je wrzucać, nawet jak będę tam na miejscu w Londynie. Póki co trzymajcie kciuki za bezpieczną podróż, żeby wszystko się udało. I tyle, kochani. Do zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa, pa!